Jak pracuję z klientami i często jest taki temat, że chciałbym czy chciałabym otworzyć własną firmę e, i określają, w jakim kierunku, to jeszcze do tego dorzucają takie zdanie: no ale co ludzie powiedzą? I to jest takie hamujące z tego względu, że skupiamy się na potrzebach innych, a nie chcemy realizować swoich potrzeb. Hmm, Nie skupiamy się na tym. I często w tej pracy, jeżeli nad tym pracujemy, i osoby już nie na takim etapie poznawczym, bo na etapie poznawczym wiedzą, że mają kompetencje, tylko wychodzą i zaczynają działać i okazuje się, że otoczenie, ludzie bardziej reagują bardzo pozytywnie na to. O, akurat by nam się przydało tutaj. No, dziwimy się, my się, że dopiero dzisiaj zaczynasz o tym myśleć. Więc warto zacząć działać i realizować swoje potrzeby.